Michał Kołodziejczak w poniedziałek w samo południe spotkał się w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi z synem byłego lidera rolników, Tomaszem Lepperem. Spotkanie to miało charakter daleki od towarzyskiego czy przyjemnego. Ostatnio obserwujemy działania prezydenta Andrzeja Dudy, co do których mamy zbliżone opinie. Wyraziłem swoje oburzenie na postępowanie prezydenta, jego stronniczość i ignorowanie pewnych grup społecznych, szczególnie w kontekście tzw. afery gruntowej, zapoczątkowanej przez Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, relacjonował wiceminister rolnictwa po zakończeniu spotkania. Zauważamy postępowanie prezydenta w kontekście rodzin Wąsika i Kamińskiego, które skarżą się na swoją trudną sytuację po tym, jak Wąsik i Kamiński wykorzystali swoje stanowiska do skompromitowania lidera Partii Chłopskiej i ministra rolnictwa. Prezydent zdaje się jednak pomijać drugą stronę tej historii, mówił. Podkreślił, że prawdziwymi ofiarami afery gruntowej nie są Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik, ani ich rodziny, lecz rodzina Andrzeja Leppera, w tym jego syn. Według wiceministra rolnictwa prezydent nie dostrzega istoty problemu. Apelował do prezydenta Andrzeja Dudy, by skierował uwagę również na rodzinę Lepperów i zastanowił się, jak naprawić wyrządzone im krzywdy, zamiast bronić obecnej władzy. Wyraził zdanie, że takie zachowanie prezydenta kryjącego się za prawem jest nieakceptowalne. Tomasz Lepper wyraził swoje rozczarowanie działaniami prezydenta, twierdząc, że przedstawia on Kamińskiego i Wąsika jako nieskazitelne postacie, podczas gdy w jego oczach skrzywdzili oni jego ojca. Dla niego najważniejsze jest, aby ktoś przyznał się do błędu i przywrócił dobre imię jego ojcu. Kołodziejczak również zaznaczył, że jego celem jest wyjaśnienie śmierci Andrzeja Leppera. Podkreślił, że niewyjaśnione okoliczności jego śmierci są konsekwencją działań, które zniszczyły Leppera i jego partię. Wezwał prezydenta, by porzucił gry polityczne i zachował się jak człowiek, podkreślając brak ludzkiego podejścia w obecnej sytuacji. Domagał się rekompensaty za wyrządzone krzywdy. Politycy Prawa i Sprawiedliwości zostali skazani za bezprawne działania prowadzone w sprawie afery gruntowej. CBA, na którego czele stał wtedy właśnie Kamiński, podejrzewało, że do korupcyjnego procederu dochodzi w Ministerstwie Rolnictwa, którego szefem był wówczas Andrzej Lepper. Służby pod kierownictwem polityka Prawa i Sprawiedliwości zaplanowały i przeprowadziły specjalną prowokację. Zakładano, że wykaże ona, iż ówczesny szef Samoobrony chciał otrzymać korzyść majątkową w zamian za pomoc przy odrolnieniu działki na Mazurach. Politykowi niczego nie udowodniono, ale po wybuchu afery Andrzej Lepper przestał być wicepremierem i ministrem rolnictwa. Rozpadła się też koalicja PiS i jego partii, Samoobrony. Syn Andrzeja Leppera zabrał już głos w sprawie aresztowania Kamińskiego i Wąsika.
Ci panowie zostali skazani prawomocnym wyrokiem. Zostali już raz skazani, ale pan prezydent ich ułaskawił. Teraz zostali ponownie skazani, ale jak widać, ten nasz wymiar sprawiedliwości jest jakiś słaby, bo dalej chodzą wolni, ocenił syn byłego lidera Samoobrony. Jak dodał, ojciec był bardzo uczciwy, nigdy od nikogo nic nie wziął, a wszyscy zamieszani w tę aferę powinni przeprosić. Trudno jednak mówić o wybaczeniu, bo to nic nie da. Jeśli w wyniku tego zamieszania tata popełnił samobójstwo, to i tak to życia mu nie przywróci. Tu chodzi już tylko o przywrócenie dobrego imienia, zaznaczył syn Leppera, żeby nikt nie mówił, że Andrzej Lepper był zamieszany w aferę gruntową. Powinni go oczyścić i dać mu status pokrzywdzonego, a nie oskarżonego, ocenił.